Popieram akcję Stop Jedynką, dlatego że walczy ona z pewnym nawykiem, który powstał bardzo dawno temu, jeszcze w czasach P R L u. Dziś nie możemy na szczęście oddać ważnego głosu nie skreślając. Musimy postawić ten krzyżyk. Ale ważne jest, żebyśmy się zastanowili, gdzie ten krzyżyk stawiamy. Bo jak się przyjrzymy wynikom wyborów przez ostatnie dwadzieścia lat, to niemal zawsze wchodzą tam, e, liderzy list, ci z, e, numerami jeden. I to jest coś niezdrowego, bo to powoduje, że tak naprawdę głosujemy na, e, tych ludzi, których nie sami wybraliśmy, tylko tych, których nam zasugerowały sztaby partyjne, liderzy partii. Nie chodzi o to, żeby z definicji skreślać każdego, kto ma pozycję numer jeden, ale żeby się zastanowić nad tym, kto na wybranej przez nas liście, e, partyjnej ma numer dwa, trzy, cztery i tak dalej. Bo być może są tam ludzie tak naprawdę sensowniejsi, bliżsi, e, nam, e, i, i, e, dający szansę na realizację tego, na czym nam zależy. Ja na przykład bardzo uważnie śledzę losy parlamentarzysty, bo tak się szczęśliwie złożyło, że ten, na kogo głosowałem, wszedł do parlamentu. Już wiem, że teraz na niego nie zagłosuję. Nie dlatego, żebym uważał, że się zupełnie nie sprawdził, ale myślę, że czas dać szansę komuś innemu.